Fotograficzne obrazy Ziemi Świętej powstawały od początku historii nowoczesnego medium fotografii, od 1839 roku. I choć fotografia była wówczas uważana za najwierniejsze narzędzie wizualnej dokumentacji, monochromatyczne odbitki nie w pełni oddawały wielobarwność Bliskiego Wschodu, wynikającą z jego kulturowej, religijnej, narodowościowej różnorodności. Odpowiadając na zapotrzebowanie masowego zachodniego odbiorcy na obrazy powtarzające znany z literatury i sztuki romantyczny wizerunek barwnego, egzotycznego Orientu, w 1888 roku szwajcarska firma wydawnicza opatentowała technikę pozwalającą na masową produkcję odbitek do złudzenia przypominających kolorowe fotografie. Była to technika fotochromolitografii. Produkcją i dystrybucją fotochromów, bo tak w skrócie nazwano powstające tą metodą odbitki, zajmowała się utworzona rok później firma Fotochrom w Zurychu. Seria widoków z Palestyny powstała w tej technice w ostatniej dekadzie XIX wieku. Obejmuje widoki architektury, krajobrazy, sceny rodzajowe i wizerunki mieszkańców regionu. Ponieważ fotochromy powstawały według oryginalnych monochromatycznych fotografii, ich kolorystyczny realizm był pozorny. Barwy były w dużej mierze inwencją drukarza, przygotowującego płyty litograficzne, na które transferowano negatywy. Kombinacja precyzji fotograficznego obrazu i wyrazistych, acz wprowadzonych wtórnie kolorów była jednak bardzo atrakcyjna dla zachodniego odbiorcy. Fotochromy są przedstawieniami typowo komercyjnymi. To obrazy wykreowane na potrzeby zachodniego, europejskiego i amerykańskiego widza, odzwierciedlające ówczesne zachodnie wyobrażenia o egzotycznym, barwnym Bliskim Wschodzie.